14 godzina. Od 6 do 7 rano. Jezus zostaje ponownie zaprowadzony do Kajfasza, a następnie odesłany do Piłata. O Panie mój Jezu Chryste, padam na kolana w Twojej boskiej obecności. Błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie przyjąć do bolesnego rozważania 24 godzin, podczas których z miłości do nas zechciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w Twej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień w trakcie rozważania 14 godziny. Jeśli zaś chodzi o godziny, których nie mogę zgłębiać, ofiarowuję Ci wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić bądź to na pełnienie moich obowiązków, bądź na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby była ona z pożytkiem dla mnie i dla wielu, tak jakbym rzeczywiście wykonała to, co z największą pobożnością pragnęłabym uczynić. Tymczasem dzięki Ci składam, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą, aby jeszcze więcej podobać się Tobie. Biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, łącząc się cała z Twoją wolą i z Twoją miłością. Wyciągam też ramiona, by Cię objąć, kładę głowę na Twym sercu i zaczynam.
Mój zbolały Jezu, jesteś już poza więziennymi murami. Stawiając kroki z wyczerpania chwiejesz się. Chcę stanąć u Twego boku, aby Cię podtrzymać, na wypadek, gdybyś miał upaść. Widzę, że żołnierze prowadzą Cię do Kajfasza, a Ty, o mój Jezu, niczym słońce pojawiasz się pośród nich.
Pomimo tego, że jesteś zmasakrowany, promieniejesz wokół światłem. Już widzę, jak Kajfasz rozkoszuje się twoim godnym pożałowania wyglądem. Widząc twój blask, zaślepia się jeszcze bardziej i z furią ponownie cię przesłuchuje.
Czy ty naprawdę jesteś prawdziwym synem Boga?
A ty, umiłowany mój, z najwyższym dostojeństwem, z wdziękiem twej mowy i typowym dla ciebie łagodnym, wzruszającym i chwytającym za serce głosem odpowiadasz.
Tak, ja jestem prawdziwym synem Boga.
A twoi wrogowie, pomimo tego, że w głębi ducha rozeznają wagę twych słów, to jednak zagłuszają w sobie wszystko, nie chcąc wiedzieć nic więcej i krzyczą jednym głosem.
Winien jest śmierci, winien jest śmierci.
Kajfasz potwierdza wyrok śmierci i odsyła cię do Piłata. A ty, mój skazany Jezu, przyjmujesz ten wyrok z tak wielką miłością i pokorą, że niemal wymuszasz go na nikczemnym kapłanie i dajesz zadośćuczynienie za wszystkie grzechy czynione z premedytacją i w złej woli oraz za tych, którzy zamiast żałować popełnionych grzechów, cieszą się i rozkoszują grzechem, co prowadzi ich do ślepoty i stłumienia każdego światła i łaski. Życie moje, Twoje zadośćuczynienia i modlitwy odbijają się echem w moim sercu, więc i ja czynię zadośćuczynienie i modlę się razem z Tobą. Moja słodka miłości, widzę, że żołnierze, straciwszy do Ciebie ostatnią resztkę szacunku i usłyszawszy, że zostałeś skazany na śmierć, chwytają Cię, dodają łańcuchy i powrozy, krępują Cię tak mocno, że prawie uniemożliwiają wykonanie jakiegokolwiek ruchu Twojej boskiej osobie. Popychając i wlokąc, wyprowadzają Cię na zewnątrz placu Kajfasza. Tłum ludzi czeka na Ciebie, lecz nikt by Cię bronić. A Ty, moje boskie słońce, wchodzisz pomiędzy nich, chcąc ich wszystkich objąć Twoim światłem.
I gdy stawiasz pierwsze kroki, chcąc zamknąć w nich wszystkie kroki stworzeń, modlisz się i czynisz zadośćuczynienie za tych, którzy stawiają pierwsze kroki, by działać w złym celu. Jedni kierowani chęcią zemsty, inni, by pozbawić kogoś życia, zdradzić, obrabować lub zrobić jeszcze coś innego. Och, jak bardzo ranią Twe serce wszystkie te grzechy. Aby zapobiec tak wielkiemu złu, modlisz się, czynisz zadośćuczynienia i ofiarowujesz całego siebie. Ale gdy tak za Tobą podążam, widzę, że Ty, Jezu, moje słońce, zaraz po wyjściu z pałacu Kajfasza spotykasz cudną Maryję, naszą czułą mamę. Wasze spojrzenia spotykają się i ranią nawzajem. I pomimo tego, że obydwoje odczuwacie pokrzepienie na skutek tego spotkania, to jednak rodzą nowe cierpienia. Dla ciebie cierpieniem jest widok matki głęboko zranionej, pobladłej i okrytej żałobą. Dla drogiej mamy jest to twój widok, boskie słońce, bowiem jesteś przyćmiony, zhańbiony, we łzach i cały pokryty krwią. Niedługo jednak możecie cieszyć się wymianą spojrzeń. Z bólem, że nie zdołacie wymienić ze sobą choćby paru słów. Wasze serca mówią sobie wszystko. Stopieni ze sobą, odrywacie od siebie wzrok, bo żołnierze cię poszturchują. Tak deptany i wleczony docierasz do Piłata. Mój Jezu, podążam za Tobą i łączę się z przeszytą bólem mamą, by razem z nią wtopić się w Ciebie, a Ty, kierując w moją stronę spojrzenie pełne miłości, pobłogosław mnie.
O mój uwielbiony Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie męki, abym Ci towarzyszyła, zatem przyszłam. Wydawało mi się, że widzę Cię zbolałego i udręczonego, jak modlisz się. Wynagradzasz krzywdy, cierpisz oraz upraszasz zbawienie dusz najbardziej czułymi i wymownymi ze słów.
Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim. Teraz zaś czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię, gdyż muszę się oddalić, by zająć się codzienną pracą. Tak, o Jezu, dziękuję, powtarzam tysiąc tysięcy razy. Chwalę Cię i błogosławię za wszystko to, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego z nas. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy Twój oddech, bicie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą gorycz i upokorzenie, które zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, dziękuję Ci, składam i błogosławię Cię. O Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw w taki sposób, ażebym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie do serca swymi najświętszymi rękami i pobłogosław każdą cząstkę mojej istoty tak, aby nie mogło wydobyć się ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć. Dlatego zdaję się na Ciebie w podążaniu za Tobą. Co więcej, Ty sam będziesz się mną posługiwał. A ja od teraz pozostawiam moje myśli przy Tobie, aby bronić Cię przed nieprzyjaciółmi. Oddech mój oddaję, by Ci towarzyszył, moje bicie serca, by mówił Ci zawsze kocham Cię i odpłacić Ci miłością, której inni odmawiają. Oddaję kroplę mojej krwi, ażeby Ci zadość uczynić i zwrócić Ci honor i szacunek, których wrogowie Twoi poprzez przezwiska, opluwanie i policzkowanie chcą Cię pozbawić. Całą sobą pragnę Cię strzec. Mój ukochany, pomimo obowiązków pozostaję w Twoim sercu, boję się je opuścić. Ty mnie w sobie zatrzymasz, nieprawdaż? Bicie naszych serc będzie się wzajemnie rozumieć, stopi się w jedno, aby dać mi życie, miłość oraz nierozerwalną łączność z Tobą. Mój Jezu, jeśli byś spostrzegł, że mam zamiar uciec od Ciebie, niechaj Twoje bicie serca przyspieszy w moim, niechaj Twoje dłonie przycisną mnie mocniej do Twego serca. Niechaj patrzą na mnie Twoje oczy i cisną błyskawice ognia, ażebym czując Cię natychmiast powróciła do zjednoczenia z Tobą, o mój Jezu. Proszę o boski pocałunek. Obejmij mnie i pobłogosław. Ja całuję Cię w najsłodszym Twoim sercu i w Tobie spoczywam.
Jezus w pałacu Heroda, przebrany za szaleńca dla ośmieszenia go. Właśnie rozważałam godzinę męki pańskiej, kiedy to mój słodki Jezus przebywał w pałacu Heroda, przebrany za szaleńca i wyszydzany. Mój zawsze kochający Jezus, ukazując mi się, tak do mnie przemówił.
Córko moja, nie tylko wtedy byłem przebrany za szaleńca, wyśmiewany i wykpiwany. Stworzenia nadal zadają mi te cierpienia, co więcej, jestem nieustannym przedmiotem drwin przeróżnych ludzi. Jeżeli dana osoba spowiada się i nie dotrzymuje postanowienia, by mnie więcej nie obrażać, drwi ze mnie. Jeżeli kapłan spowiada, wygłasza kazania, udziela sakramentów, lecz to jak żyje nie odpowiada słowom, jakie głosi i ujmuje godności sakramentom, jakich udziela, tyle razy wystawia mnie na pośmiewisko, ile razy wypowiada te słowa i udziela sakramentów. I gdy ja w sakramentach daję im nowe życie, oni dają mi szyderstwa i kpiny, a profanując sakramenty, przygotowują mi szaty, by przebrać za szaleńca. Jeżeli przełożeni wymagają od poddanych ofiarności, cnót, modlitwy, bezinteresowności, sami zaś prowadzą życie pełne wygód, rozpusty, interesowności, jakże bardzo ze mnie szydzą. Jeżeli głowy cywilne i kościelne wymagają przestrzegania prawa, a jako pierwsi je łamią, kpią ze mnie. Och, jakże bardzo wystawiają mnie na pośmiewisko. Tyle jest tych szyderstw, że już jestem tym zmęczony, zwłaszcza kiedy pod pozorem dobra czynią trucicielskie zło. Och, jakże się ze mnie natrząsają, jakbym był ich zabawką, rozrywką, ale moja sprawiedliwość prędzej czy później zakpi z nich, karząc ich za to surowo. Ty módl się i dawaj zadośćuczynienie za te wszystkie kpiny, które sprawiają mi wielki ból i które przyczyniają się do tego, że nie rozpoznają, kim ja jestem.
Trochę później, ukazując mi się ponownie, ponieważ byłam cała zanurzona w woli Bożej, Jezus tak do mnie przemówił.
Najdroższa córko woli mojej, z utęsknieniem czekam na Twoje stopienie się z moją wolą. Musisz wiedzieć, że tak, jak ja myślałem w mojej woli, tak też kształtowałem stopniowo Twoje myśli w mojej woli, przygotowując dla nich miejsce. Tak jak czyniłem, kształtowałem stopniowo Twoje czyny w mojej woli i postępowałem tak z całą resztą.
To, co czyniłem, nie czyniłem dla siebie, bo tego nie potrzebowałem, lecz dla Ciebie. Dlatego czekam na Ciebie w mojej woli. Zajmij miejsca, które moje człowieczeństwo przygotowało dla Ciebie i nad moimi formami czyń Twoje. Gdy czynisz to, co ja, wtedy jestem zadowolony i otrzymuję pełnię chwały.